Tak, dobrze, bardzo ładnie. I już, i mocno, i niżej, i jak najniżej. Jak mały, Telemark. mar. Tak. Maronia do normalnie wychylał w gry, zaraz zaraz Maciuś, ta fajerka, to co Pracę. tutaj ma, nie? świecisz. To Dobrze, Dobrze jest. Skupujesz. Daj mi się, 400 kilo.

wodę, ona jest zdrowa, Tam. zdrowa. Tam. Tam.